Witam Cię bardzo serdecznie. W tym filmie opowiem o czterech poziomach świadomości i o tym, jak możemy chodzić na poziomy wyżej i czym one się charakteryzują. Jestem Weronika, zajmuję się numerologią, energią, rozwojem duchowym i właśnie czytam z energii i z przestrzeni. Z tymi czterema poziomami świadomości może być tak, że w jednej dziedzinie życia, na przykład w zarobieniu pieniędzy, możesz być na poziomie czwartym, natomiast na przykład w związkach możesz być na poziomie pierwszym. I to nie oznacza, że jest coś nie tak, po prostu tak jest. Na to wpływają nasze różne, przeróżne przekonania i wierzenia, nasze myśli i doświadczenia. Wszystko się składa na to, na jakim poziomie jesteśmy, ale dobra wiadomość jest taka, że z tych, z tych niższych poziomów świadomości można wejść wyżej. I właśnie powiem, jak to między innymi, jak to zrobić. Więc tak, pierwszy poziom świadomości to świadomość ofiary. Ja bym nawet powiedziała ofiary i kata, bo jak jest ofiara, to pojawia się agresor. To jest po prostu, to jest po prostu naturalne prawo energii. Jeżeli ktoś robi z siebie ofiarę, to ktoś musi być agresorem i katem. I to jest po prostu ustawieniowo się wchodzi. Tak samo jak jest matka-córka, ojciec-syn. Tak samo ofiara i kat. To współgra ze sobą. Nie ma kata bez ofiary, nie ma ofiary bez kata. Więc tak, pierwszy poziom to jest ofiara. Wszystko nam się przydarza. Nie jesteśmy od niczego... Mm, ja bym określiła to tak, że nie mamy na nic wpływu. Wszystko się nam przydarza. A jeszcze może być czasem tak, że o, co dobre, no fajnie, udało mi się. A jak to spotyka nas niefajnego, nie, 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 to nie moje, po prostu tak się stało, no nie wiem, no jak to, no nie wiem, on mi zrobił, ona to zrobiła, oni mi to zrobili, albo to ich wina. To jest poziom świadomości ofiary. Po prostu to, co się przydarza w życiu, nie, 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 to nie jest zależne od nas. Nie, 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 broń Boże. I w kółko narracja to inni. Po prostu poziom pierwszy ofiary to jest oddawanie swojej mocy, swojego życia innym. Poziom drugi, tak zwany manifestor, ja bym nazwała też to bohater. Już na poziomie drugim zauważamy, że jakąś korelację pomiędzy naszymi myślami, naszymi przekonaniami na rzeczywistość. Że hmm, jak, ben, jak o tym sobie pomyślę, to mogę to zamanifestować, tak? To jest poziom manifestora, tego bohatera. Tak będę bohaterem swojego życia i zmienię sobie. To wymanifestuję, to i tamto. Chcę to, o, samochód, dom, pieniądze.
Eee, z tym, że przy manifestorze trzeba się napracować. Tu jest na przykład potrzebna praca z afirmacjami, żeby te nowe przekonania, nowe kody się zakodowały właśnie w podświadomości, bo my bardzo dużo kreujemy właśnie z podświadomości właściwie. Podświadomość kieruje dużo naszym życiem. Stawiamy sobie cele, na przykład nowy dom, nowy samochód. Taka i taka kwota pieniędzy. Manifestor ma świadomość, że chce, zmieni- chce coś zmienić i może to zmienić. Tylko tu jest bardzo dużo wysiłku, aby to zamanifestować, aby to się pojawiło w życiu. No tak jak powiedziałam, trzeba przeprogramować swoją podświadomość. Przy tym trzeba trochę pracy. Kolejny poziom świadomości, poziom trzeci, taki przepływ. Jest taki bycie kanałem. Tu już wiemy, że z tym przyciąganiem i manifestacjami jest w sumie łatwo. To już jest bardziej energia tworzenia, kreacji, czyli takiego wymuszania, tylko bardziej kreacji. To już bym bardziej określiła jako, to już jest bardziej na poziomie duszy, nie ego, bo manifestor to jest bardziej z poziomu ego. Poziom trzeci to już bardziej poziom, wchodzimy na poziom duszy, poziom głębszy. I tu bardziej niż nad, afirma- nad afirmacjami, tu już bardziej wchodzi wizualizacja, jeśli już, jeśli to korzystam jako z narzędzia. I tu się pojawiają synchronizacje w naszym życiu. Na przykład po prostu pomyślisz sobie o danej książce. Nie wiem, trzy miesiące, miesiąc wcześniej pomyślisz sobie, o, chciałabym mieć tą książkę. I puszczasz to. Puszczasz, nie zajmujesz się tym. Po prostu wiesz, że chcesz i wiesz, że będziesz ją miał, miała. W danym momencie, kiedyś. W danym okresie czasu. I po miesiącu, czy półtora, czy po dwóch miesiącach, nagle jakimś dziwnym trafem, nie wiem, dostajesz ją od kogoś. Albo ktoś pozbywa się swojej biblioteczki, właśnie miał ją w swojej biblioteczce i wiesz, mam tu książki, nie wiem, leżą u mnie, może chcesz. I jasne, okazuje się, że możesz mieć za darmo tą książkę, którą chciałeś, chciałaś. To jest właśnie ta synchronizacja. To już jest ten przepływ. Puszczasz intencję, pff, jest. Eee, I tu jest właśnie też ta wizualizacja, jak wspomniałam, eee, po to, żeby to poczuć. Ta wizualizacja to jest po to, żeby to poczuć i puścić intencję i zostawiamy to. Eee, tu odsyłam do moich poprzednich filmów na temat prawa przyciągania. I ten ostatni poziom, poziom czwarty.
Poziom czwarty opisywany jest jako kwantum, hmm, czy taka już czysta fizyka kwantowa. Tu już wiemy, że jesteśmy połączeni ze wszystkim. Być jednością i połączeniem. Że, naprawdę, że tak naprawdę wszystko jest energią. Tu, broń Boże, nie ma wysiłku. Tu tak naprawdę nawet nie ma potrzeby wizualizacji. To jest po prostu intencja, intuicja, bo wiemy, że wszystko jest z nami i zarazem nic. To jest wszystko i nic. Po prostu wiemy, że jesteśmy czystą energią. To jest takie może bycie, poczucie wielkiej synchronizacji w połączeniu z Bogiem. Takie poczucie, że my jesteśmy Jego dzieckiem i po prostu dostajemy wszystko to, co, co potrzebujemy po prostu w połączeniu. To jest taki stan bez ograniczeń. Nie mamy, nie myślimy, że coś nas ogranicza, po prostu wszystko robimy. Jest intencja, jest przede wszystkim intuicja. To intuicja głównie działa. I to jest bardzo z poziomu duszy. To jest bardzo z poziomu duszy. Tak jakby wszystko było za nas załatwione. Ale do tego się dochodzi właściwie pracą. Przez te każde kolejne etapy. Te kwantum, ten czwarty poziom, bym jeszcze powiedziała, że to jest takie duża inspiracja. To jest taka kreatywność, po prostu przez nas przepływa. Wszystko jest. My jesteśmy wszystkim, wszystko jest nami. Bez żadnych ograniczeń. Um, to jest ten poziom serca. O. To jest właśnie ten poziom serca. To jest, co ja mogę zrobić dla innych. Co ja mogę zrobić dla, dla wszechświata, dla wszystkiego. To jest taka świadomość, że obdarowuję sobą innych i wierzę, wiem, że to wszystko przychodzi do mnie. To jest właśnie o tych czterech poziomach. I żeby znaleźć się na tych wyższych poziomach, to jest trzeci, czwarty. One trochę są ze sobą podobne, natomiast one się między sobą różnią, że w trzecim synchronizacja i bardziej ta wizualizacja, to poczucie. W czwartym to już taki typowy jest poziom serca. Po prostu jesteśmy jednością, jesteśmy wszystkim. Ja jestem wszystkim, wszystko jest mną. I żeby wejść na te wyższe poziomy, trzeba wejść w siebie głębiej.
Wchodzimy w swoją prawdę i w siebie głębiej. Tu jest duża praca do oczyszczenia, uzdrowienia siebie z wszelkich programów, które blokowały nas i powstrzymywały do życia z serca. Bo poziom ego to jest, co ja chcę osiągnąć. A ten poziom kwantum, ten czwarty i ten trzeci w sumie też, zależy z jakiej intencji działacie, to bardziej jaka jest moja misja, co ja mogę zrobić dla innych. Mm, po prostu ja jestem. Ja jestem. Poziom trzeci i czwarty to jest ja jestem. Tak? Poziom trzeci to jest bardziej jaka jest moja misja. Poziom czwarty, co ja mogę zrobić dla innych. Z tym, że jak zanim przejdziemy do tego, co ja mogę zrobić dla innych, to trzeba mieć tą świadomość, że ja mogę dać innym to, co ja mam. Jeżeli ja nie mam wykształconej w sobie niektórych wartości i treści, to nie mogę się nimi podzielić. Tak, tak samo jak masz tylko złotówkę w portfelu, to nie możesz się z kimś podzielić stuzłotowym banknotem. Bo po prostu tego nie masz, nie masz tego wykształconego. Więc możemy się dzielić tym, co mamy sobie wykształcone, jakie są treści w nas i wartości. Bo jeżeli my dajemy coś, czego nie mamy, to to nie jest poziom czwartej świadomości. To oscyluje pomiędzy pierwszym a drugim. Bo często chcąc pomagać innym, tylko nachapujemy swoje ego właściwie, żeby poczuć się lepszym. A więc, żeby przejść te poziomy świadomości, pierwszy ofiary, drugi tego manifestora, bohatera, trzeci tej, tej synchronizacji, tej przepływu i czwartym poziom kwantum, ja jestem jednością, ja jestem wszystkim niczym, wszystko jest mną, ja jestem wszystkim. To trzeba wejść głębiej do źródła swojej duszy, tak, schodzimy do, do swojej duszy i wychodzimy z ego. Bo tak naprawdę dla duszy nie ma większego znaczenia, czy ty masz taki samochód, czy owaki. Dla niej ważne jest to, że dzielisz się swoim dobrem, swoim światłem i swoją wiedzą, swoją mądrością i, i nie mogą z tego skorzystać. Tak jak ja na przykład nagrywam kanał na YouTubie. E, tak więc to tyle, jeśli chodzi o poziomy świadomości.
I to wszystko jest procesem, żeby przejść na kolejne. Są jeszcze u mnie tematy, na przykład, w których jestem w tych niższych poziomach świadomości. To jest okej. Po prostu wszystko jest stopniowo. To jest proces. To jest, to jest też dojrzewanie, dorastanie. Ważne, żeby schodzić do serca i do tej swojej misji. No. A jeśli chcecie poznać swoją misję, to jakie macie naturalne talenty swojej duszy tu na ziemi, teraz w tym czasie, to możecie do mnie się odezwać i napisać w sprawie portretu numerologicznego. E, tak więc to dzisiaj na tyle. Subskrybuj, zapraszam na moje inne konta social media i bardzo dziękuję za wysłuchanie, za obejrzenie i zostaw lajka i widzimy się następnym razem. Namaste. Najwyższej świadomości Ci życzę.